Nazywam się Ola Charezinska i tworzę program Multisensoryka, który wspiera rodziców i dzieci w pełnym rozwoju. Sama jestem multisensorycznie zakręconą mamą i terapeutą integracji sensorycznej. Do tej pory pomogłam już 350 dzieciakom, przeprowadzając diagnozy i konsultacje integracji sensorycznej, a na moich warsztatach gościło około 800 rodziców. Szkolę także osoby, które prowadzą zajęcia według mojego autorskiego programu w żłobkach, przedszkolach i klubach mam. Zapraszam Cię do pobrania materiałów, które pozwolą Ci odpowiedzieć na pytanie, czy Twoje dziecko może mieć problemy z integracją sensoryczną oraz dadzą Ci informacje, jak się bawić ze swoim dzieckiem, żeby wspierać jego rozwój. Serdecznie zapraszam do subskrybowania i śledzenia mojego kanału na YouTube.